Witam, z tej strony TheLightSidePlayer i powracamy do gry w plemiona na świecie dwieście sześć. Dalej kontynuuję grę i chciałem się podzielić obecnie, jaka jest, powiedzmy, sytuacja w galaktyce. A ten odcinek będzie składał się z trzech części. W pierwszej omówię właśnie swoją sytuację na świecie. W drugiej przedstawię nową taktykę na świat zbieractwem, a w trzeciej będę musiał wyjaśnić jednego hejtera, tudzież hejterkę. A więc zacznijmy od sytuacji na świecie i mam tutaj dobrą wiadomość. Zupełnie niespodziewanie w mojej okolicy zaczęło się tworzyć nowe plemię. Tutaj na niebiesko widzicie na małej mapce zaznaczone moje plemię i na jasno niebieski naszych sprzymierzeńców. E, moje plemię to w skrócie głód, głodni waszych wiosek i nasze bliź-, bliźniacze plemię, czyli głodek. Tak, w tym czasie pojawiło się tutaj nowe, prężnie działające plemię od kontynentu trzydzieści cztery tutaj. Tu jest nas więcej. Też na kontynencie czterdzieści cztery. Nie jestem w takiej złej sytuacji, bo mam kilka osób wokół siebie. Gdyby potrzebna była pomoc, to myślę, że taką otrzymam, bo plemię działa naprawdę na razie jak w zegarku, mogę powiedzieć. I co z innymi zaznaczonymi plemieniami? Na zielono zaznaczyłem plemię Parszywe Wieprze Północ, czyli N. E, póki co to plemię zachowuje się wobec nas neutralnie. Natomiast na czerwono, jak tu widzicie, zaznaczona jest rodzina plemion No Sense i plemię No Sense nie wypowiedziało nam wojny, a mimo to atakuje naszych graczy. Więc nie wiem, czy to jest do końca w porządku, ale jak widzicie, ta rodzina plemion No Sense ciągnie się tutaj na wschód, tu gdzie są jeszcze nasze wioski, jeszcze dalej.
ale tu już powinny być inne plemienia. Tak więc sytuacja tak wygląda. Cieszę się, że udało mi się pomimo tego niezbyt szczęśliwego startu po raz kolejny na świecie bez farmy, no chociaż tu mamy zbieractwo jeszcze, że udało się dołączyć do jakiegoś nieźle działającego plemienia i zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast teraz przejdę już do kalkulatora zbieractwa i tak, e, raczej już po przeglądnięciu kilku poradników jest jasne, że trzeba farmić na wszystkie cztery sloty zbieractwa. I w tym kalkulatorze ustawiam sobie tą opcję e, zrób wszystkie zbieractwa w przybliżeniu równe i ustalam taki czas, żeby e, na maksymalny czas się ustaliły wszystkie zbieractwa. Pokażę to na przykładzie. Na przykład weźmy sobie tysiąc pikinierów i tu e, wszystkie zbieractwa się ustaliły na godzinę dwadzieścia trzy, a tu mam rozłożone po prostu jednostki, jak je muszę wpisać do zbieractwa. Natomiast nie mam na razie jakichś e, sprawdzonych, powiedzmy, w pełni sprawdzonych porad, które mógłbym Wam podać, jak rekrutować wojska do tego zbieractwa. No dostałem taką poradę, żeby rekrutować pikinierów dniem i nocą, ale tutaj popatrzmy, że przy tysiącu pikinierach mamy surowców na godzinę cztery tysiące sto przy godzinie i dwudziestu trzech minutach zbieractwa. Gdybyśmy sobie wzięli powiedzmy pięćset lekkiej kawalerii, to mamy cztery tysiące siedemset surowców na godzinie przy godzinie pięćdziesiąt sześć wszystkich zbieractw, więc powstaje pytanie, czy nie lepiej iść od początku, jeśli się gra oczywiście offem, w rekrutację wojsk ofensywnych i lekkiej kawalerii i na tym farmić. Nie wiem, pewnie trzeba by to potestować. No jak gracie defem, to oczywiście to oczywiście wtedy no macie tych pikinierów i możecie sobie nimi farmić, natomiast myślę, że tu jeszcze dyskusja jest otwarta, jak sobie zgromadzić optymalne zbieractwo. A teraz jeszcze na koniec, chociaż myślałem, czy to robić, bo hejterów zwykle omijam szerokim łukiem, ale w tym przypadku pomyślałem, że to omówię, ponieważ tak przynajmniej jak się ten gracz czy graczka przedstawiała, chodzi o Angelikę Szyma osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem, e, napisała mi wiadomość mniej więcej tej treści, że odpuść sobie grę, nie jest dla ciebie, pozdrawiam plemię Woła ze świata sto siedemdziesiąt pięć. To ja powiem, że też pozdrawiam plemię Woła ze świata sto siedemdziesiąt pięć i Angelikę Szyma. Tylko powiem, że nie wiesz, o czym mówisz, bo jeśli grasz na światach nieparzystych, to grasz na światach z farmą. Ja też grałem na światach z farmą i przeniosłem się na światy bez farmy, dlatego że no nie miałem już w życiu po prostu czasu na, żeby się zaangażować tak w farmienie. I taktyki ze świata z farmą w ogóle się nie przekładają na grę na światach bez farmy. Jest to zupełnie inna para kaloszy. E, I poza tym odnośnie tego zdania, żebym odpuścił sobie grę, bo nie jest dla mnie, no to powiem, że gra w plemiona jest dla wszystkich i dla tych, którzy mają dużo więcej tego czasu i dla tych, którzy mają tego czasu dużo mniej. Tutaj też zachęcam twórców, żeby częściej wypuście-, wypuszczali światy z takimi konfiguracjami bez farmy, bez zbieractwa właśnie, żeby mogły na nich zagrać osoby, które nie chcą rezygnować z plemion, a nie mają na tyle dużo czasu, żeby poświęcać je na farmienie. A poza tym Angelika Szyma, jeśli jesteś doświadczoną graczką ze znanej rodziny plemion, to dlaczego zamiast hejtować nie napiszesz jakiegoś konstry-, konstruktywnego komentarza, co robię źle, bo ja się też przyznaję, że wszystkiego nie wiem, dopiero na ten świat opracowuję taktykę i przydałby nam się komentarz do doświadczonych graczy, a jeśli Chcesz mnie po prostu krytykować dla krytyki, to po prostu wybierz inny kanał. I to tyle, co chciałem w tym temacie powiedzieć. Jak sytuacja się będzie rozwijała dalej, mam nadzieję, że przekażę w kolejnych odcinkach, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.